TatuażTrybala i mężczyzna, który nie znał granic. Mój mąż przedstawił mnie swojemu koledze Adrianowi. Znali się od lat, razem grali w piłkę, mieli wspólnych znajomych. Sympatyczny, pewny siebie, z tych, co wszędzie ich pełno. Na początku myślałam, że po prostu jest otwarty, lubił żartować, zagadywać, ale z czasem zaczęło mi to przeszkadzać. Najpierw były wiadomości na Messengerze. Masz piękny uśmiech, twój mąż to szczęściarz. Zbywałam je, udawałam, że nie widzę. Potem, podczas jednego z naszych wspólnych spotkań, podwinął rękaw i pokazał mi swój nowy tatuaż na przedramieniu. Tribal, dość kiepsko zrobiony. I jak ci się podoba? Zrobiłem specjalnie dla kobiety z klasą, powiedział, patrząc mi prosto w oczy. Zamarłam. Mój mąż był dwa kroki dalej, niczego nie słyszał. Nie chciałam robić sceny, ale kiedy zaczęły się kolejne wiadomości, może spotkamy się tylko we dwoje? On i tak cię nie docenia. Miałam dość. Powiedziałam wszystko mężowi. Nie chciał wierzyć, wściekł się na mnie. Myślał, że przesadzam, że może to ja zachęcam. Dopiero gdy Adrian sam napisał coś w stylu, gdybyś była moja, wiedziałbym, jak cię traktować. Mąż zrozumiał, przeprosił, zerwał z nim kontakt, ale tej rysy, tej wątpliwości, tego żalu już nic nie wymazało. Nie zawsze zdrada to dotyk, czasem to zaufanie wystawione na próbę przez kogoś z zewnątrz i brak reakcji we właściwym momencie.